Już w najbliższy piątek, dzień po meczu naszej reprezentacji z Holandią.
Spotykamy się wszyscy na P G E Narodowym. Powodem jest dziesięciolecie otwarcia tego fantastycznego stadionu i to, że nasza reprezentacja ma swój dom, że tu rozgrywa swoje najważniejsze mecze.
To właśnie na tej murawie rozegrany zostanie mecz Gwiazd Polska-Portugalia. Wspólnie z Tomkiem Hajto, Jackiem Krzynówkiem, Darkiem Dziekanowskim zmierzymy się z naszymi kolegami z Portugalii.
Wystąpią Maniche, Rui Barros, to są naprawdę wielkie gwiazdy.
Zapraszamy dwudziestego trzeciego września na P G E Narodowy. Oprócz meczu Polska-Portugalia szereg różnych atrakcji dla dorosłych i dla dzieci.
Bardzo gorąco liczymy na Wasz doping, na wsparcie z tych pięknych trybun. Bilety jeszcze dostępne na święto piłki nożnej kropka p l, więc mam nadzieję do zobaczenia w piątek.
Już w ten piątek widzimy się na P G E Narodowym.
Zapraszamy!